Ja? Gregorio? Nie zauważysz jego obecności. Twój brat tylko jej i śpi. Chyba ma alergię na słońce. Zrozum, Gregorio ma mroczną stronę. Ulubione państwo? Rumunia. Co do... Są licha. Rio ogarnęła dziwna choroba. Objawia się anemią. Gregorio jest wampirem. Poszalałeś. Dlaczego nie widujemy go za dnia? Erety? Tylko idiota w to uwierzyć. A ty mi wierzysz? Jasne, a co? Nieważne. Greg to wampir. Potrzebny nam plan. Wampiry boją się krzyży. Urządzamy przyjęcie halloweenowe. Wyglądasz jak Hebe. Serio? Idziesz? Pyta, czy masz ochotę na krew? Jakie grupy są do wyboru? Szukamy szefa szefów. Dopóki żyje i wy żyć będziecie. Łapcie ich. Co moja siostra w tobie widzi, rodziny się nie wybiera.